Jesteśmy w garażu, w pracowni, teren prywatny, mogę być bez maski. To jest jedno z moich ulubionych miejsc i myślę, że na słoneczku będzie mi najfajniej Wam wytłumaczyć, yy, o co chodzi z nakładkami. Mamy różne nakładki, tak jak i mamy różne autka. Yy, Jedne są autkami, którymi nie powinniśmy na początku jeździć i niektóre nakładki są takie, którymi nie powinniśmy na początku strzyc. Na tym przykładzie będziemy yy, uczyć się razem, jak wykorzystywać nakładkę na przykładowej maszynce Wahla. Ale to nie ma żadnego znaczenia, jaką mamy maszynkę, ani jakie nakładki, ani jakie mamy numery, dlatego że na wielu y, numerach i nakładkach są różne, naprawdę różne długości i dla jednej numer dwa to jest tyle, a dla, dla drugiej numer dwa to jest tyle i mógłbym was wprowadzić w błąd, a tak to sami sobie sprawdzicie, porównacie, no i będziecie działać. Wiecie co? Najprościej będzie chyba na żywym materiale wam to pokazać.
To mi się podoba. O to chodzi. O co?
Trzy nakładki. Takie najdłuższe. I to są nakładki, tak samo jak to auto, które powinniśmy używać na początku naszej przygody z fryzjerstwem. Tak samo jak mniej więcej auto, takie powinno się używać tuż po zdaniu prawa jazdy. Więcej wytłumaczę w środku. Co możemy powiedzieć o nakładkach, które zawsze dostajemy w zestawie z maszynką jak najdłuższym? Odkładamy je na bok, nigdy nie używamy. No chyba że jakiś tam wujek e, lubi jedną długością po całości i mu jest obojętne, wtedy go strzyżemy. W zasadzie większość z nas nie, nie używa tych y, nakładek y, i bardzo błędnie zaczyna od tych najkrótszych, co jest naprawdę ogromnym błędem. Y, myślę, że to są bardzo fajne nakładki, które nam pozwalają w pierwszym momencie strzyżenia y, wypracować sobie jakąś długość, z której później nam jest łatwiej przejść na, na te krótsze nakładki. I to są takie właśnie nakładki, których zawsze używajmy, niezależnie od długości na początku strzyżenia. Nawet jeśli nam się wydają, że ona jest chyba za długa i tych włosów nie ostrzygą, to lepiej dwa razy spróbować maszynką, raz za pierwszym razem taką najdłuższą nakładką, a za drugim razem lekko krótszą, tą właściwą, jak za pierwszym razem za krótką użyć i zrobić komuś dziurę. I tak jest właśnie z takim autem. No, z, nie jest to nasze marzenie, ale jest to auto spełniające swoją funkcję. One nas przewiezie z punktu A do punktu B, a taka maszyn, taka nakładka nas strzyże. Nic więcej. Zaczynajcie od takich rzeczy, a później przechodźcie na etap. Myślę, że następnym etapem jest dokładnie. Następnym etapem jest wiatr. A ja jestem amatorem i nie mam mikrofonu. O następnych nakładkach, które bym porównał do tego auta, również opowiem wam w środku.
Nakładki te wszystkie, które dostajemy w zestawie, oprócz tej pierwszej, czyli tej takiej najmniejszej, porównałbym właśnie do tego auta, które już używamy w momencie, kiedy mamy odrobinę więcej doświadczenia. Yy, I nawet jeśli któreś jest to nasze strzyżenie, nie używamy na początku, mimo ogromnego doświadczenia, tych nakładek, tylko tamtych z poprzedniego auta. Dlatego jak już wypracujecie sobie tamtą nakładką całe boki, dopiero zaczynacie strzyc tymi. Gdzieś do tych wysokości. I na końcu dopiero używacie, jeżeli naprawdę jesteście już doświadczonymi fryzjerami, następnej nakładki. Ale tak to starajcie się pracować na tych takich pośrednich, nie próbując aż bardzo angażować się w tą taką najkrótszą, bo one są już niebezpieczne. I jeśli miałbym porównać je do auta, to już
Za dzisiejsze spotkanie zapraszam na jutrzejsze Byle do piątku. A
takie numery. Jeśli miałbym je porównać do jakiegokolwiek auta, porównałbym je już do takiego, którym na początku w ogóle bym nie jeździł i już jeżdżą zawodowcy. Tak samo ja uważam, że nakładka ta najmniejsza jest przeznaczona tylko dla zawodowców. Nie będę tego wycinać, bo to jest bardzo <laughs> fajne i ciekawe. Yy, tak zwany shit happens. Czy dałbyś żonie, która zdała przedwczoraj prawo jazdy, swoje auto, aby nim jeździła? No nie. To dlaczego dałeś osobie, która cię strzyże, a nie ma o tym zielonego pojęcia, najmniejszą nakładkę? No nie używaj jej, proszę. Co mogę powiedzieć więcej? Pracę maszynką z taką nakładką zostawcie profesjonaliście, czyli mi, a ja sobie poradzę. A reszta już jest nie dla was. Jeszcze jedna mała sprawa. Naprawdę nie spodziewałem się, że ktokolwiek będzie oglądał ten film, te filmy. Ja je robiłem yy, tak naprawdę z tęsknoty dla mojego zawodu, yy, żeby, aby coś robić, bo naprawdę dla nas wszystkich fryzjerów, yy, wierzcie, jest ciężko siedzieć w domu i nie robić tego, co się kocha. Yy, nigdy wcześniej tak nie miałem. Kiedyś złamałem rękę, trzy miesiące nie pracowałem i również tęskniłem, ale to nie było to samo, bo wtedy mi nikt nie zabronił tego robić, a teraz mamy to zabronione yy, i nie jest łatwo. Yy, chciałbym Wam bardzo podziękować, że obejrzeliście ten film. Yy, jeśli chcecie, yy, polubcie yy, mój kanał. Czasem będę coś wrzucać. Yy, wiem, że obiecałem yy, filmik yy, ze strzyżeniem się samemu. No niestety nie miałem na tyle długich włosów yy, i, i, i postaram się go kiedyś zrobić. Nie mam teraz w tym momencie dużo czasu, bo jestem przed otwarciem salonu. Yy, Co mogę więcej powiedzieć? Pozdrawiam Was wszystkim. Proszę pisać również negatywne y, rzeczy o tym, o tych filmach. Y, ja jestem otwarty naprawdę, bo bez, że tak powiem, opinii y, tych złych nie, nie wiem, w którym kierunku się rozwijać, a naprawdę nawet najcięższe opinie będą dla mnie pomocne. Pozdrawiam wszystkich, no i trzymajcie się.
Postscriptum. Bardzo dziękuję serdecznie tajemniczym osobom, które mi udostępniały auta. Chodzi o wiśniową mikrę, dziękuję. Bo nie pytałem się właściciela, czy mogę. Także Piotrze, mam nadzieję, że nie masz nic przeciwko. I druga osoba, która użyczyła mi swoją Porszawkę. Jest to po prostu auto niesamowicie fantastyczne, niesamowita przygoda. Jakub, dziękuję.